W starożytnych czasach Liyue było krainą nieszczęścia, w której cień zła królował wielce. Gdy zabici bogowie gnili, ich mściwy gniew przeklął świat, manifestując w piekielnych formach. Gdy demony się wzburzyły, miazmaty, potwory i mutanty zaatakowały kraj. Wtedy Rex Lapis przywołał Yakszy, by pokonać demony. Złożyli przysięgę. Przywróć porządek poprzez rzeź. Oczyść zło za pomocą walki. Temu dedykujemy nasze życia. Eony rozlewu krwi później ciążył na nich karmiczny dług. Upiorny gniew przenikał do ich zepsutych dusz. Oszaleli ze strachu, odwrócili się od siebie lub ulegli ciemności. Z pięciu głównych jakszy śmierć przybyła do trzech, a czwarty zniknął bez śladu w tysiącleciach. Jeden pogromca demonów pozostał jedynym ocalałym jakszą w świecie śmiertelników. I tylko podczas księżycowych nocy w świetle Guyunu i dźwięku fletu Dihua jego pamięć jest zachowana.